Ja już jestem na siedlisku. Zaczynamy od podlewania. Tak to wygląda. Yy, już końcówka złączka zamówiona. Czy będzie odpowiednia, czy będzie pasowała? Zobaczymy. Idę tam do węża. Dobra, jesteśmy. O, końcóweczka w dłoń. Ciężko jest to wyregulować z tego względu, że no nie jest odkręcony do końca kran i on troszkę gubi ciśnienie, ale będzie ta złączka odpowiednia, to już będzie ok. Mam nadzieję, że widać. Oczywiście chwasty też są. Dobrze ktoś napisał, że chwasty idą pierwsze. I tak, chwasty oczywiście w pierwszej kolejności wyrosły, ale cała reszta również zaczyna sobie pięknie wychodzić. I tak jak wspominaliśmy wielokrotnie, nagramy odpowiedni odcinek e, oddzielny w ogóle, związany z tym, co posialiśmy i co tutaj rośnie. Ile chłodniej, ile przyjemniej, jak ten wąż jest odkręcony. Nie wiem jak was, mnie to relaksuje. O, kolejne doniczki. Tam były kiciusie. O, tam, tam były kotki, kotki. Kolejne doniczki przewrócone. No trudno. Nie mamy żalu do kiciusiów. Sami je tutaj zapraszamy, więc niech się bawią. A to trochę strat musi być. Za tyle radochy, co one dają. Orzech oczywiście też musi być podlany. Tak, wiem, że w upał się nie podlewa. Powinno się to robić rano i wieczorem, ale, ale bardzo często nas tu rano i późnym wieczorem już nie ma, więc nic jest co jest, no. Zrobimy sobie małą aktualizację stanu rzeczy. Tak, te cegły, cegły, cegiełki, które jeszcze do niedawna, jeżeli pamiętacie, przerzucaliśmy tam po bokach, one były i tak dalej. Wrzucam je tutaj. Po co ja je tutaj wrzucam? Eee, może najpierw wyjaśnię te małe, te kawałki. Tylko najpierw wejdę, żeby się nie przewrócić. Tak, one idą tutaj, czyli te wszystkie połówki, ćwiartki i tak dalej, resztki idą tutaj, tu będą zamurowane. Eee, zlicowane to będzie w miarę na równo z podłogą. Mam nadzieję, że to widzicie.
I co? E, to będzie oczyszczone, zagruntowane. Z tej strony będzie no, ten impregnat do drewna na wszelki wypadek. E, I damy jeszcze prawdopodobnie, tak dla mojego, mojej, z mojej fanaberii, wkręty długie będą wkręcone powiedzmy tam przez całość i będzie wystawał gdzieś tam z tyle. I z tej strony też, licząc na to, że to razem pomiędzy te spoiny, czyli powiedzmy cegła, ten wkręt, druga cegła, no i to oczywiście zaprawa i mam nadzieję, że to wszystko razem stworzy dodatkową całość. Dlatego, dlaczego? Dlatego, że u nas podłoga będzie stanowiła e, gdzieś tam jakąś taką dodatkową, dodatkowe wzmocnienie, przynajmniej tak, tak mi się wydaje na mój chłopski rozum. Co z tego wyjdzie? Zobaczymy, nie ma co tam się spinać, także e, hejt sobie proszę darować. Albo i nie, piszcie co chcecie. E, to będzie nasze pierwsze murowanie w życiu, także tutaj cenne rady co do murowania mile widziane. Oczywiście możecie nie pisać, że użyjcie normalnych, nowych cegieł, wiem, że są tanie, ale mamy to, co mamy i użyjemy to, co mamy, bo my tak mamy, że żydzimy każdy grosz. Po prostu szukamy oszczędności, bo wolimy wydać na coś innego, bardziej sensownego. Tak, czyli tak, te mamy wyjaśnione, te krótkie. Po co są te długie? Te całe, te ładniejsze, przynajmniej pozornie, ponieważ będziemy sobie robić tutaj takie stopnie, powiedzmy stopień, kolejny stopień, kolejny stopień, kolejny stopień, kolejny i kolejny i kolejny. I na to, na te stopnie będziemy kłaść coś takiego jak to, czyli te grube bele będziemy kłaść, które będą, mam nadzieję, pod delikatnym skosem będą łapały i tą krokwię, i tą murłatę, jeżeli ja dobrze mówię o nazewnictwo. Czyli tą belę i tą belę delikatnie do czoła dokładamy i wkręcamy do tego i wkręcamy do tego. To ma za zadanie odebrać część naprężeń, jakie tu są na tym, to, to czego tutaj nie ma, to jest, to jest ta spróchniała, no niestety. No nic z tym już nie zrobię, znaczy nie zrobimy, nie będziemy tego wymieniać. Liczymy na to, że to dodatkowo gdzieś tam się wzmocni. Przypominamy, że jeszcze będzie tutaj, w ogóle poza tym, co, tymi stopniami z cegieł i tak dalej, o czym teraz powiedziałem, będą jeszcze te bele, czyli te będą szły tak tutaj dookoła, tam aż do końca i to będzie tworzyło jeden ciąg i tu będą do tego przytwierdzone stopnie. I to dodatkowo będzie e, tu zamocowane od czoła, czyli będzie tak prawdopodobnie i jeszcze prawdopodobnie może jeszcze płaskownik damy, zobaczymy, albo w ten sposób płaskownik. I tutaj pewnie jakimś kątownikiem będzie złapana tabela z tą, z tą belą. I to wszystko, te bele będą jeszcze połączone z płytami O S B. A płyty O S B będą tu wszędzie powkręcane.
Na moje e, rozumowanie to da jakieś tam dodatkowe wzmocnienie. Czy to da? Zobaczymy. No i oczywiście jeszcze będą te e, no, łaty, które będą szły skośnie. Tak jak tam widzicie tą, ta tutaj. O właśnie, to jest jakiś kawałek przyciętej, e, przyciętego drzewa na pół. E, no i to rzekomo bardzo dobrze wzmacnia e, dach, całą konstrukcję. I ja bym w to nie uwierzył, gdyby nie to, e, że robiłem tutaj tą podłogę i te, e, te kantówki bardzo mocno wzmocniły całość, że bez tych kantówek nie dało się chodzić, nie? To by pękło w pół. Daliśmy te kantówki, ty no nagle podłoga jak nówka. No jak ktoś tam napisał, można tańczyć, naprawdę można tańczyć. Ja tutaj skakałem po tym, no bo wiecie, no to jednak ma stanowić podłogę. Yy, dla tych płyt O S B czterdzieści centymetrów teoretycznie powinno wystarczyć. My dajemy mniej, ale bez tego ja i tak miałem, bez tych kantówek miałem wątpliwości, czy to w ogóle się wszystko utrzyma. Daliśmy kantówki, ty no nagle podłoga nówka sztuka. Ja, yy, to, to powinni w szkole uczyć, nie? Że wystarczy takie, a nie inne wzmocnienie i pięknie, przepraszam, bym się uderzył, i pięknie cały, cała podłoga jest wzmocniona. Doszła izolacja, będzie zamontowana spokojnie. Także nawet ktoś napisał, że, <laughs> że spalę w końcu ten, ten dom, nie, spokojnie. Ja naprawdę się zabezpieczam i ja naprawdę się zabezpieczam. To ciekawie zabrzmiało. E, Naprawdę się zabezpieczam, jeżeli chodzi tutaj o, o takie e, przygody. Nie mogę się już doczekać, kiedy te anteny wyjadą stąd, no i kiedy te liny wyjadą. Mam nadzieję, że, że będzie to się wszystko trzymało kupy. Jeszcze to trzeba coś z tym zrobić. E, Tutaj nam powiedzieli, przepraszam, to oświetlenie trochę oślepia, ale powiedział nam fachura, jeden z drugim, że wystarczy grube dechy dać z jednej i z drugiej strony, że tak czasami się dzieje, że tam raz na jakiś czas któraś pęknie, raz na któryś tam dach. No i wtedy nikt tego nie wymienia, tylko po prostu to się napręża, o Boże, jak to mocno trzyma. No i to wystarczy rzekomo. No podejrzewam, że zrobimy to wtedy, kiedy będzie zrzucona ta blacha. Wtedy będzie mniej ciężaru i będzie można bardziej poszaleć. No i tam też chciałbym dać tą deskę. Już kiedyś było to poruszone w którymś tam odcinku, tylko wtedy była bardzo mała oglądalność, więc może teraz ktoś nam coś podsunie. No ja myślę, że też grubą belę, też z takim samym wycięciem po prostu na tą murłatę. Ta murłata i tak nie istnieje, dlatego tutaj też chcę dać ten, ten stopień skośny i ten dodatkowo te bele, które tutaj by szły, tam do końca i te bele byłyby połączone tutaj, tutaj, tak, tutaj i tak wszystkie. I to wszystko, mam nadzieję, stworzy fajną, jednolitą całość, więc nawet jeżeli któraś będzie dawała dupy, yy, tak jak i ta, tak jak ta tutaj, która niby wygląda ładnie, a jednak no, strzeliła, no. No i co? To strzeliło oczywiście przed, yy, jak my już to kupiliśmy, nie? To już wiedzieliśmy, że, że taka jest, no życie.
Nie przeraża mnie to, bo, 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 bo widzieliśmy dużo gorsze domy i też było ok. Nagramy o tym też odcinek, jak wyglądały nasze oględziny. Oglądaliśmy chyba ze sto chałup i sto siedlisk i uwierzcie mi, to co ludzie czasami ceny dają, a to jest w ogóle nieadekwatne do stanu. Także tutaj ten dom w stosunku do ceny to jest po prostu pałac. Ech. I, i uważam, że dalej wyjdziemy z tego obronną ręką. Z waszą pomocą na pewno. Mnóstwo fajnych rad, ciepłych słów, mnóstwo wiedzy od was płynie. Jesteśmy zachwyceni, cieszymy się, że mamy takie wsparcie. Eee, no i że kurczę, no, no że to tak wszystko idzie i, i razem to tworzymy i no i no jesteśmy szczęśliwi po prostu. No. Nie załamujemy rąk, nawet jednego negatywnego słowa od czasu zakupu. Minęło już powiedzmy półtora miesiąca, miesiąc, nawet, no miesiąc i parę dni. E, I zobaczcie, ile się już wydarzyło. Zobaczcie sobie pierwsze nagrania, zobaczcie sobie teraz stan obecny. E, kiedyś nie można było w ogóle potem chodzić, teraz już można sobie tańczyć, gdziekolwiek nie ustaniesz, będzie ok. Ale nawet przez ten okres, e, nawet jednego negatywnego słowa, nawet raz nie powiedzieliśmy, że o Boże, co my kupiliśmy, dlaczego my to kupiliśmy, żałujemy. To nawet nie było takiego negatywnego, że o Boże, w jakim to jest stanie, bo to nie jest w jakimś tam katastrofalnym stanie. Na dobrą sprawę, to jeżeli względem dachu, to tabela, tabela i, i tabela jest do dupy, nie? Ale ogólnie rzecz biorąc, naprawdę nie mamy się do czego przyczepić i e, no tak, wiadomo, no jest zrobione z tego, co mieli pod ręką, e, ociosane jakieś tam kawałki, e, no, pieńków i tak dalej, pni, ale to się trzyma kupy, jest ok. No i uważam, że jest dobrze, no, że naprawdę gorsze domy stoją i będą stały jeszcze wiele, wiele lat. Jeżeli macie jakiś sensowny pomysł, co zrobić z tym i czy to, co ja myślę względem tego, tej beli i tej, czyli żeby dookoła te, dookoła, czyli tutaj wzmacniamy sobie tylko, a ten, te bele pójdą dookoła, żebyśmy mieli jasność. Czyli ten cały pierścień tutaj z tych bel, które będą się łączyły z tymi, tak, w ten sposób, w ten sposób, w ten sposób i tak dalej, i tak dalej, to będzie po całości, a ta, która dojdzie tutaj i będzie miała za zadanie odciążyć, e, czyli przenieść te, te napięcia na inne bele, ta, która tutaj nie istnieje, no przecież to jest próchno, nie? Nam nie ma co, co dalej grzebać, bo to nie istnieje, po prostu ta belka nie istnieje, więc to, na czym to się opiera, ja nie mam pojęcia.
Także no nie ma co się dziwić, że ta strzeliła. Myślę, że po prostu przeniosła za dużo obciążenia podczas którejś wichury, e, za którąś obok, no i tyle. No i miała jakąś tam wadę, w sensie była rozszczepiona, no i życie, no. Stąd te liny i te liny, zobaczcie, że są tylko w tym miejscu, tylko w tych, e, w tych trzech punktach, czyli cała ta jedna bela, która nie istnieje, właśnie została odciążona przez te liny. W ich mniemaniu, czy tak faktycznie jest, że to naprawdę coś tam dało, to nie mam pojęcia. No ale jest co jest i, i fajnie byłoby, żebyście troszeczkę nam pomogli i zasugerowali, że czy to ma sens, ma ręce i nogi. Tylko błagam, nie piszcie, żebyśmy wymienili ten dach całkowicie. Będzie wymienione, będzie wymienione poszycie, będą kontrłaty, łaty, więc to jeszcze będzie wzmocnione, będą tutaj te skośne, ale nie piszcie, żebyśmy wymienili te bele. Czy to też zobaczymy, jak będziemy stać z finansami, ale jeżeli będzie, będzie nas stać, to zrobimy i wylejemy nawet wieniec. Ale jeżeli nas nie będzie stać, to i przyjmujemy, że na razie nas nie stać, więc przyjmujemy, że na razie robimy to budżetowo, tak jak było to założone. Jak zrobimy to budżetowo, to już wiadomo, że nie będziemy tego wracać, więc chcemy to zrobić dobrze. Dobrze i tanio, czyli coś, co jest praktycznie nierealne w tym kraju. Także liczymy na Waszą pomoc i kreatywność. Przepraszam, że się zagadałem. Wracam do tego. Tego oczywiście robić nie będę, ponieważ nie ma Sylwii, a jesteśmy umówieni, że jak któregoś nie ma, albo mnie, albo Sylwii, to robimy tylko takie pomniejsze rzeczy, a te ciekawsze, myślę, że to murowanie będzie fajne, robimy razem, więc skoro robimy razem, to, to w zasadzie tylko to przygotuję wszystko, te cegły poprzenoszę, poznoszę klej, tu już woda, grunt już jest zniesiony i to tyle. I muszę prze-, przechodzić dalej do kolejnych innych rzeczy. Także wracamy zaraz, jak już to wszystko poukładam i poprzenoszę. No i dobra, mamy cegły, cegiełki przygotowane. Jeszcze troszeczkę zostało takich końcówek, końcóweczek. I ja to też jeszcze tutaj poprzenoszę, bo myślę, że tutaj, tutaj też jeszcze trochę tych cegieł, kawałków powrzucamy. I tyle. No tam jeszcze potrzebujemy, tam jeszcze potrzebujemy. Tam to w ogóle jeszcze mnóstwo zaprawy trzeba będzie wlać tam w środek, bo e, może mamy te, te pręty, może jeszcze tam te pręty wrzucimy. A, zobaczymy. Tak, żeby to wszystko w miarę jakoś tam spójną całość tworzyło. Dobra, tyle. E, ogólny sens przedstawiony. No niestety, jak mówię, robić tego nie mogę, bo jestem sam, a jak jestem sam, to wszystkie ciekawsze prace muszę zostawiać, aż będzie Sylwia. E, bo wszystko robimy razem. Dobra, tu będzie odkurzone jak coś, nie? Nie tylko będzie wymiecione, ale też odkurzacz poleci, e, żeby to naprawdę się trzymało kupy.
No i tyle. Idę robić coś mniej ciekawego. No i dobra, no, nie za bardzo mam co robić, takiego mało istotnego, a jednak ciekawego, więc biorę się za śmieci. Tak to wygląda. Jakieś dwie, może trzy godziny mam, niespełna. Także może coś z tego ubędzie. Biorę się za śmieci i za pozyskiwanie drewna. Zrywa się wiaterek, więc muszę się zwijać. E, mam nadzieję, że coś tam widzicie. Parę foteli doszło, parę płyt. Tam przy wychodku troszeczkę przejrzało. Tam trochę mebli zniknęło. No, porównacie sobie na nagranie. Nagranie będzie to chyba najlepiej pokazane. E, jeszcze parę baniaczków udało się zyskać. Tutaj wrośnięta opona, także już trochę tu leży. Ta to samo. Te tutaj. Ciekawe, co, co my z tym zrobimy. Trzeba będzie coś pomyśleć sensownego. Wiem, mogę majtać, ale spieszę się. Eee, pokażę tylko te baniaczki. I na ten moment to jest tyle. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście. Może jeszcze zdążę podlać. Ale to takich parę piąteczek. Takich. A i jeszcze pokażę, co zrobiłem w łazience. No i tak, do łazienki zacząłem przenosić już te graty. Wszystko to, co hydrauliczne, co się udało znaleźć na, na siedlisku e, i ogólnie to, co my mieliśmy. Jakieś tam strzępki, bo tu będzie, będzie wylewka, więc będzie musiało być ocieplenie. E, te strzępki oczywiście będziemy sobie łamać e, i, i zalewać po prostu razem z betonem. Dobra, tyle, bo już zaczyna kropić. Tyle ode mnie. Dziękuję Wam bardzo, że jesteście i pozdrawiam. Do zobaczenia. Hej!